Fenomenalny mecz Atalanty. Ciekawie jak daleko zajdą. Tottenham rozbity. Jose Mourinho ma fatalną serię. Kiedy zwolnią Portugalczyka? Siemanko, witam was, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze o doniesieniach francuskiej prasy na temat stanu zdrowia Kyliana Mbappé. Jest badany pod kątem koronawirusa. Czy sezon Serie A zostanie zakończony już teraz? Jest to możliwe, a dziennikarze mówią o tym coraz częściej. Zinedine Zidane zostanie zwolniony z Realu Madryt. Hiszpańska prasa znów dramatyzuje. A na sam koniec o nieporozumieniu na linii F C Barcelony z Ter Stegenem. Jak nie wiadomo o co chodzi, to o pieniądze. Niemiec chce wielką podwyżkę. Jeżeli zostawicie łapkę w górę, będę wam bardzo wdzięczny. A oto kilka osób, które udzieliły poprawną odpowiedź na zagadkę z poprzedniego filmu. Na zdjęciu znajdował się Leo Messi, Ousmane Dembele oraz N'Golo Kante. Dziękuję za nadesłane odpowiedzi i każdemu, kto odnalazł choćby jednego zawodnika, gratuluję. Oczywiście zachęcam do zagrania wspólnie ze mną w grę FootballTeam. Jeżeli jesteście już graczami, zapraszam do klubu Czerwone Diabły, czyli drużyny, w której obecnie gram z widzami. A co więcej, zachęcam do uważnego oglądania tego filmu, gdyż w nim zawarte są kody do gry, każdy po pięćset kredytów. A jeżeli nie macie jeszcze konta w grze, możecie się zarejestrować z linku pod tym filmem. No i warto było wczoraj zerknąć na kanał Ekipy Obstawiamy. Kolejny trafiony kupon z piłki i kolejne typy na dziś. Wskakujcie na ich kanał, link oczywiście w opisie tego filmu. Możecie ich zasubskrybować, aby nic nie przegapić. Szokujące informacje docierają do nas z Francji. Tamtejsza prasa informuje, że Kylian Mbappe od kilku dni nie trenuje wspólnie z drużyną. Powodem tego jest jego złe samopoczucie. Został odizolowany od kolegów z drużyny oraz przeszedł testy na obecność koronawirusa. Wyniki nie są jeszcze obecnie znane, a przynajmniej na chwilę, kiedy to nagrywam. Materiał pojawił się w środę rano o godzinie szóstej, tak więc gdy już to oglądacie, możliwe jest, że informacja na temat stanu zdrowia Kyliana Mbappé została podana opinii publicznej. Prawdopodobnie jest to angina, ale w obecnej sytuacji każdy taki przypadek należy sprawdzić. Trener potwierdził, że Mbappé źle się czuje, jest chory i boli go gardło. Oczywiście liczymy na to, że Kylian nie będzie kolejną ofiarą epidemii. Już dziś o godzinie dwudziestej pierwszej ma być rozegrany rewanżowy mecz P S G z Borussią Dortmund. Co by się wtedy stało? Czy mecz byłby odwołany? Paryżanie przegrali pierwszy mecz na Signal Iduna Park dwa do jednego po dwóch trafieniach znakomitego Erlinga Haalanda. W związku z największym ogniskiem koronawirusa, który pojawił się we Włoszech, władze tego kraju podjęły kilka bardzo ważnych decyzji. Wszystkie rozgrywki sportowe w kraju zeszły na dalszy plan. Zostały wstrzymane do trzeciego kwietnia. Władze klubów, które nie występują w europejskich pucharach, zdecydowały się również na odwołanie treningów. Taką decyzję podjęła między innymi Fiorentina czy A C Milan. Pewnie i tak piłkarze każdej z tych drużyn będą trenować indywidualnie w domach, ale tylko Lazio podało oficjalną informację, że piłkarze dostaną indywidualne plany treningowe, aby być w stu procentach gotowych do dalszych rozgrywek. Walczą bowiem z Juventusem oraz Interem o Mistrzostwo Włoch. Jednak mecze pucharów europejskich i tak będą się odbywać na terenie Włoch, ale bez udziału publiczności.
Władze włoskiej piłki spotkają się w najbliższych dniach, aby przedyskutować, jak będą odbywały się spotkania po trzeciego kwietnia. Niektórzy dziennikarze piszą o możliwym zakończeniu Serie A już na obecnym etapie. Jeżeli sytuacja się pogorszy, taka opcja ma być jedynym rozsądnym rozwiązaniem. Jeżeli tak by się stało, mistrzem kraju zostałaby drużyna, czyli w sytuacji, gdy żaden klub nie miał zaległego spotkania, zajmowała pierwszą pozycję w tabeli, a tą drużyną byłby Juventus. Temat koronawirusa zajął nam sporą część filmu, ale nawet przy omawianiu wczorajszych spotkań Champions League od niego nie odejdziemy. Władze UEFA podjęły decyzję, że mecz Walencji z Atalantą odbędzie się, ale bez udziału kibiców. Z kolei spotkanie R B Lipsk z Tottenhamem rozgrywane było przy pełnych trybunach. Kibice Walencji, gdy dowiedzieli się, że nie zostaną wpuszczeni na trybuny, postanowili przyjść pod stadion i tam wspierać swoich piłkarzy. Jednak takie zachowanie jest skrajnie nieodpowiedzialne i właśnie między innymi przez takie nieodpowiedzialne zachowania ludzi mecze będą zupełnie odwoływane, zamiast rozgrywania ich przy zamkniętych trybunach. Przejdźmy do wczorajszego spotkania i skoro mówimy już o meczu Walencji z Atalantą, to możemy kontynuować. Kibice przed telewizorami zobaczyli aż siedem goli. Goście wygrali cztery do trzech i tym samym awansowali do dalszej fazy rozgrywek. Valencia i tak miała małe szanse na awans, gdyż przegrali pierwszy mecz aż cztery do jednego. Wczoraj nie dali rady rywalom, ale nie ma co się temu dziwić, gdyż sprokurowali dwa rzuty karne w pierwszej połowie. Pierwszy już po trzech minutach. Gola zdobył Ilicic. Jeszcze o tym nie wspomniałem, ale ten mecz należał do niego. Dał pokaz swojego instynktu snajpera. W pierwszej połowie zdobył dwa gole z rzutów karnych, a w drugiej do tego dorobku dołożył kolejne dwa. Bramki zdobyte w drugiej połowie to klasa najwyższa na świecie. Piękne uderzenia przełożyły się na fantastyczny wynik. Valencia dzielnie walczyła, ale poległa. Sam Zbigniew Boniek docenił włoski klub, który na Twitterze napisał, że w obecnej chwili jego faworytami do wygrania Champions League jest Bayern Monachium oraz Atalanta. I tak szczerze to sam zaczynam za nich trzymać kciuki. Pokazali piękną grę i ich wysoka pozycja w Serie A nie jest na pewno przypadkiem. Tak więc mogą napisać wspaniałą historię. Jose Mourinho został skompromitowany. Jeszcze sezon temu pod dowództwem Mauricio Pochettino zagrali w finale Champions League, a wczoraj odpadli z R B Lipsk. Tottenham dostał trzy do zera i musiał pożegnać się z tymi rozgrywkami. Mecz na własnym stadionie przegrali jeden do zera i jeżeli chcieliby awansować, to w grę wchodziło tylko i wyłącznie zwycięstwo. Ale to się nie udało, a swoich marzeń zostali pozbawieni dość szybko, bo już po dziesięciu minutach, a w dwudziestej pierwszej było już prawie po meczu. Dwa gole zdobył Sabitzer. W drugiej części gry wynik meczu nie zmienił się aż do osiemdziesiątej siódmej minuty. Trafił Forsberg, który swoją drogą kilka minut wcześniej zmienił Sabitzera. No, trzeba powiedzieć, że koguty się skompromitowały. Sądzę, że każdy przed rozegraniem pierwszego spotkania tego dwumeczu powiedziałby, że drużyna Jose Mourinho jest faworytem. Ale teraz mamy za to niespodziankę, choć już po pierwszym meczu mogliśmy się tego spodziewać. Co do Jose Mourinho, to jego sytuacja zaczyna być naprawdę trudna.
Ostatni mecz wygrali bowiem szesnastego lutego trzy do dwóch z Aston Villą. Od tego czasu jego drużyna zagrała z R B Lipsk, Chelsea, Wolverhampton, Norwich oraz Burnley, a każdy z tych meczów albo przegrali, no albo zremisowali. W ogóle jeżeli pominiemy Puchar Ligi Angielskiej, który zdobył Tottenham po dogrywce z Chelsea w dwa tysiące siódmym roku, to poprzednie jakiekolwiek trofeum zdobyli, gdy R B Lipsk jeszcze nie istniało. Co prawda we wczorajszym spotkaniu koguty były bardzo osłabione, nie było wielu piłkarzy, takich jak Harry Kane, Son czy Sissoko. Ale grając w Champions League trzeba być na to przygotowanym. Posada Zinedina Zidana zagrożona. Takie informacje mogliśmy przeczytać w ostatnich dniach w hiszpańskiej prasie. Powodem tego jest oczywiście ligowa porażka z Sevillą. Przypomnę tylko, że w niedzielę tydzień temu Francuz nazywany był bohaterem. Real pokonał bowiem F C Barcelonę. Dzięki temu ponownie wskoczył na fotel lidera i wtedy Zidane był najlepszym trenerem. Minęło siedem dni, Real przegrał, a teraz dziennikarze piszą, że jak najszybciej powinien opuścić klub. Co więcej, podają już nawet, kto powinien go zastąpić. Tą osobą jest oczywiście Mauricio Pochettino, który stracił posadę w Tottenhamie na rzecz Jose Mourinho, a być może ten z kolei zaraz zostanie zwolniony. Jednak jeżeli popatrzymy na całą sytuację szerzej, to dojdziemy do wniosku, że Real Madryt, a tym samym bardziej Florentino Perez, bardzo ciężko walczył, aby namówić Zinedina Zidana na powrót na Estadio Santiago Bernabeu. I w tej sytuacji ta jedna przegrana niczego nie zmieni. Być może jedynie po zawaleniu tego sezonu zostaną podjęte jakieś decyzje, ale myślę, że przed końcem tych rozgrywek na pewno nic się nie zmieni. Marc Andre ter Stegen postawił się władzom F C Barcelony. Jest on podstawowym bramkarzem Barcy od kilku lat i nic nie wskazywało na to, że obie strony się poróżnią. Wiele razy Niemiec ratował swój zespół z opresji. Swoimi paradami, interwencjami, co rusz udowadnia, że jest w ścisłej czołówce najlepszych bramkarzy na świecie. Choćby w ostatnich spotkaniach dał pokaz swoich umiejętności, na przykład broniąc uderzenie Isco w meczu z Realem Madryt. Niektórzy zastanawiają się, jak to możliwe, że w dalszym ciągu to Manuel Neuer, który ponad wszelką wątpliwość najlepsze lata swojej kariery ma już dawno za sobą, dalej stoi między słupkami reprezentacji Niemiec. Jeśli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. I tak też jest tym razem. Rozmowy nad przedłużeniem umowy Ter Stegena z klubem nie są kontynuowane. Niemiec ma żądać wielkiego rocznego wynagrodzenia w wysokości piętnastu milionów euro. Na takie warunki oczywiście nie chce się zgodzić F C Barcelona. Obecna umowa obowiązuje go jeszcze ponad dwa lata. Dopiero wtedy mógłby zmienić klub i do tego kompletnie za darmo. W każdym razie jestem przekonany, że nikt w Blaugranie nie jest aż na tyle nierozsądny, aby wypuścić jednego z najlepszych bramkarzy na świecie całkowicie za darmo. James Rodriguez marnuje się w Realu Madryt. Zinedine Zidane na pewno nie jest jego zwolennikiem, to jest pewne. Kolumbijczyk grał Francuza mało i tego lata ma być sprzedany. Zainteresowanie nim wyraził, tutaj uwaga, Wolverhampton z Premier League. Ma to być najdroższy transfer w historii tego klubu. Co więcej, Kolumbijczyk jeszcze nigdy nie grał w Premier League, tak więc dla niego, jak i dla nas kibiców, może być to naprawdę ciekawy transfer.
Na dziś to już koniec. Wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Do usłyszenia.